Witam na kanale MTJ Tech. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić moją nową jednostkę roboczą, czyli mój nowy komputer. Z komputerem miałem problemy, niemałe, no ale jakoś to udało się ogólnie ogarnąć. Między innymi świecące wentylatory od Corsaira nie chciały działać. No ale dobra, z grubsza. Jest to taki filmik w miarę na szybko, tylko aby pokazać mój nowy komputer. Potem mogą być inne filmy, jeśli oczywiście chcecie. Sercem mojego komputera jest procesor Intel Core i7 9700KF, jeszcze nie podkręcany, pozbawiony zintegrowanego układu graficznego, gdyż tak właściwie nikt z tego nie korzysta, więc niepotrzebny mi. Mamy płytę główną Z390 od Gigabyte'a Z390 Aorus Gaming Pro Wi-Fi. Nie bez gaming, Pro Wi-Fi po prostu. Do tego mamy pamięć RAM 16 GB Corsair Vengeance Pro RGB o taktowaniu 3200 MHz. <clears throat> Chłodzenie procesora firmy NZXT Kraken X62 z wymienionymi wentylatorami, bez stokowych, tylko właśnie z LL140 od Corsaira RGB plus karta graficzna, którą już mam dobre 3 lata i niedługo, myślę, że za rok wymieniam na RTX 280 Super, tak mi się wydaje, ale GeForce GTX 1080 Strix od Asus ROG z podświetleniem RGB i z technologią Ansel, więc no, komputer zarąbisty, bardzo fajnie mi się na nim gra, pracuje i streamuje, więc no, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, to był taki filmik pogadankowy, krótki, pa pa. Chciałbym jeszcze tylko dodać, że komputer jest w obudowie od firmy Be Quiet Dark Base 700 i komputer w 100% złożyłem sam, własnymi rękoma, tak jak resztę komputerów w moim domu, więc no, papa po raz drugi.